Dzień dobry, dzień dobry. Tym razem zapraszam Ciebie, <laughs> drogi widzu, i wszystkich, którzy interesują się obszarem audio. Dzisiaj szybciutka analiza wibracji. Jedna kolumna Pylon Audio na tłumikach drgań ISOACOUSTICS Gaia trzy, a druga kolumna na standardowych nóżkach, jakie dostajemy z kolumnami Pylon Audio Diamond. Będziemy sprawdzać, jak wygląda wibracja, rezonans kolumn na obudowie. Mamy do tego czytnik wibracji, który, który znalazłem w aplikacjach Androida. Jest to bardzo czuły miernik. Nie jest to może laboratorium, ale zobaczcie, pukam po kolumnie, wprowadzam obudowę w rezonans i e, widzimy tutaj e, zmiany. Nie jest to laboratorium, tak jak mówiłem, natomiast jeśli będą widoczne zmiany, no to mierzymy tym samym, w tych samym, z tym samym utworem, na tych samych kolumnach, na tym samym sprzęcie, więc jeśli będą różnice, no to będą one adekwatne do tego, co się dzieje. Ja będę przechodzić z kolumny na kolumnę, żeby nie przerywać i nie komentować, bo czasu na shortsach jest mało. Zaczynam, zaczynamy od Pylon Audio na y, oryginalnych nóżkach Pylona. Zaczynamy. Zero. No i co o tym sądzicie, drodzy widzowie?